Siemanko, witam. Zaczynamy naszą bałkańską przygodę. Witamy w Bośni. W 84. działo się. Działo się.
Na jakiej jesteśmy teraz wysokości? 1930 metrów nad poziomem morza.
No siemanko, wieje bardzo, ale udało się dojechać na Bjelašnicę. Normalnie ruszaj z dwójki, nie naciskaj na hamulec, tylko po prostu jedziesz. W związku z tym, że kobiety, pokażę widok, w związku z tym, że kobiety są lepszymi offroadowcami niż mężczyźni, Elizabeth postanowiła przejąć kierownicę.
Jest super.
Ja też jestem zadowolony. To jest fajnie.
Nasz obóz powoli budzi się ze snu, a przywitała nas taka piękna poranna pogoda.
Marek, któreś jesteśmy? Nie może być niski.
Rozwalony omlecik przede wszystkim.
No i śniadanko. Co
No i tradycyjnie.
dzisiaj jemy? Jajeczniczka. No tutaj też jest pięknie.
Pięknie jest, pięknie. Ładnie się smażą jajeczka.
Na samym końcu wioski Lukomir znajduje się taki piękny wąwóz. Zaczęło padać. A jak zaczęło padać, to poziom rzeki się podniósł, a my jesteśmy na wysepce i w zasadzie no za chwilę nam odetnie drogę powrotną.
Chcę ci pomóc? Tu nas zalewa, musimy uciekać stąd. Bardzo burza.
Tak, przejechał bezproblemowo.
7 rano, deszczowy poranek w Mostarze prezentuje się tak. Jak wam się podoba to tak bardzo turystyczne miejsce, jakim jest Mostar?
Tak średnio bym powiedział.
Tak, bo w miejscach turystycznych najgorsze jest to, że zawsze są turyści. Dzisiaj nie. Dzisiaj mamy piękną pogodę i pusty Mostar.
I znowu atrakcja turystyczna bez turystów. Dziwna ta Bośnia, ale podoba nam się.
Czy ty z Bieszczad jesteś? Tu mamy kuchnię i łazienkę. Tu mamy namiot. Podobno nie przecieka. Tu mamy drugi namiot, taki maluśki. Tu mamy willę, proszę bardzo. Tu mamy dzika, ale ryj jak...
Świnia miała.
<laughs> Tu mamy koniarę. A tu mamy wodza. Ahoj, wodzu!
Aha.
Ahoj! Tu mamy, o, tu mamy porządek, apartamencik. O, małkowy. O.
Kiełbaskę, ja sam ci weźmie kiełbaskę.
Zaklikowa. I o.
Było fajnie, bo nie było ludzi. <laughs> To jest... Nie? O.
Sam.
Na ciemnym tym napiszesz?